Na pewno każdemu z Was kiedyś rzuciły się w oczy odcinki z Anarchii S M P, czy to też nawet zdarzyło Wam się oglądać transmisję udanego twórcy. Nie zastanawiałeś się może przypadkiem, jakby to było wziąć udział w takim projekcie, stworzyć postać, o której zawsze marzyłeś i zobaczyć, jakie to jest uczucie odgrywać swoją rolę przed setkami czy też tysiącami oglądających? W naszym projekcie to Ty decydujesz, kim będziesz. Jest mi miło, że wytrwałeś do tego momentu i mam przyjemność ogłosić rekrutację na Anarchię S M P trzy, na którą może dołączyć praktycznie każdy, kto spełnia oczywiście wymagania. Tutaj nie musisz się bać o to, że zostaniesz odesłany, bo masz za mało subskrypcji. Jeżeli tworzysz oryginalny content, masz to coś, posiadasz dobry mikrofon, sprzęt do nagrywania oraz potrafisz improwizować, to ten projekt jest idealny dla Ciebie. Każdego chętnego zapraszam, aby nagrał krótki film, dlaczego to właśnie on nadawałby się do tego projektu i kim chciałby być na nim. Nagranie może być publiczne, jak i też niepubliczne, ale proszę Was o to, aby wysłać linki na e-mail rekrutacja S M P trzy małpa gmail kropka com. Nie ma określonego czasu, będziemy aktywnie dodawać osoby do projektu, ale kto pierwszy, ten lepszy. Pamiętajcie. To co? Widzimy się na serwerze?